Czy dyplomy i certyfikaty to wszystko, czego potrzebujesz do sukcesu? Henry Ford, twórca imperium motoryzacyjnego, udowodnił, że niekoniecznie. Nie chodzi o to, ile faktów zapamiętasz, ale jak wykorzystujesz to, co wiesz i kogo znasz. Prawdziwa wiedza to zdolność do ciągłego uczenia się, świadomość własnych mocnych stron i umiejętność korzystania z ekspertyzy innych. Nie musisz być alfą i omegą. Ważniejsze jest, by wiedzieć, gdzie znaleźć potrzebne informacje i otaczać się ludźmi, którzy uzupełniają twoje braki. To właśnie synergia. Pamiętaj, że twoja wyobraźnia to najpotężniejsze narzędzie. To tam rodzą się innowacje i strategie, które zmieniają świat. Trening wyobraźni jest jak trening mięśni. Im częściej jej używasz, tym staje się silniejsza. Jakie niekonwencjonalne źródła wiedzy okazały się dla Was kluczowe w drodze do sukcesu? Podzielcie się.